Witam Was, moi kochani. Jesteśmy na nowym polu dzisiaj. Będziemy siać poplony. Ale na razie trzeba kamienie trochę przezbierać, bo jest tu sporo polnego głazu. I dopiero będzie siane. Ładnie się robi. Dolało 45 litrów bodajże 4 dni. Także tak, woda stała, ale już jest gitarka. A tutaj jest chyba najmokrzejsze miejsce takie, gdzie prawie siadłem. No ale nie ma tragedii. Ciśniemy dalej. Porzeczka się dojrzewa. Niedługo pewnie będą zbiory jakieś, ale to jeszcze chwilę. Kończymy siać poplony na drugim gospodarstwie. Zaraz podczepiać agregat, składać to i wracać do domu. Pozdrawiam Was.